No hej, coś się dzieje na mieście? Nie, cisza jest. A wiesz co, i tak pojadę na patrol. Dobrze, szefie, ale wiesz co, chyba pojadę z tobą. Jakoś mi się tutaj nudzi. W sumie jeden z nas powinien tutaj zostać i pilnować więźnia. Hej, i tak stąd nie ucieknę. Przecież jestem zamknięty. No w sumie tak. Dobrze, jedziemy na patrol. No i zostałem sam. O, zaraz, zaraz. A co to za narzędzie? Jeszcze tylko kawałek. Muszę, muszę to zdobyć. Jest, udało mi się. Spójrz, co to takiego jest? Szefie, nie wiem, co to jest, ale tam na dole jest coś napisane. Pudding Dessert mit Überraschung. Okej, szefie, ty umiesz po niemiecku. Co to znaczy? Ehm, o ile dobrze przetłumaczyłem, piszę tam em, budyniowy deser z niespodzianką. O, o z niespodzianką. Z niespodzianką! <laughs> Ale będą mieli niespodziankę, jak wrócą i zobaczą, że mnie tu nie ma. <laughs> Jakoś muszę to podważyć. Na pewno zaraz mi się uda. Szefie, tak sobie to tutaj stoi same. Nie myślisz o tym, o czym ja myślę? Dokładnie, o tym samym myślę. Chodź, otwieramy. Nie mogę się doczekać.
Mmm, przepyszne. Mm, szefie, och, troszkę ma ta figurka kolor jak my. Ja znam tą postać. Moje dzieci oglądają tą bajkę. To są PIDŻAMERSI. P- pi- pidża co? Ach, nieważne. Bardziej interesuje mnie ten budyń. Chodź, spróbujemy. Wygląda apetycznie. Dobrze, szefie. Musimy wracać. <laughs> Jestem wolny! Wolny! <laughs> No proszę, proszę, czyżby to była jakaś próba ucieczki z więzienia? Panie komendancie, oczywiście, że nie. Chciałem otworzyć okno, aby przewietrzyć moją celę i nagle patrzę, ta krata tutaj odpadła i chciałem ją złapać, żeby przymocować z powrotem. Takie bajki to możesz opowiadać komuś innemu, ale nie mi. A powiedz mi, co to tutaj za narzędzie leży? O, a, a ja nie wiem, panie komendancie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobrze, do środka z tobą. O nie, byłem tak blisko wolności. Okej, zajmij się tą kratą. Trzeba to znów przyspawać. Tak jest, panie komendancie. <laughs> Wystraszę więźnia. Hej, ty tam w środku? Eee, o, wystraszył mnie pan. Och, to nie było fajne. <laughs> P J Masks, PIDŻAMERSI.